Dzień dobry moi drodzy, witam was w następnym odcinku z gry Assassin's Creed Mirage. No i nie pamiętam, co ja już ostatnio mówiłem, że powiedziałem, że będziemy kontynuować dziś, chyba, tak mi się wydaje, w sensie, że trochę sobie poprzechodzimy, ale jednak stwierdziłem, że dokończmy już ten wątek, albo mówiłem, że dokończymy ten wątek, a później dzicz, nie pamiętam. W każdym razie musimy znaleźć tego doktorka. No i jestem już na miejscu. Praktycznie na miejscu. Ja tu sobie wszystko przypomnę, dobra. Musimy tylko wejście znaleźć.
عندما أقرر أنني اكتفيت.
Mam nadzieję, że za długo szukać wejścia nie będę. Całe szczęście, nie?
The Bimaristan, where the best healers in Baghdad gather. Finding Dr. Hassan should lead me to Ahmed. Cast your gaze, Enkidu.
Kurczę pieczone, a gdzie mam znaleźć tego doktorka? Bo on się na żaden sposób nie... Czekajcie, muszę wypatrzeć pewnie jakiegoś gościa, co? Tylko ja mam w ogóle na dole szukać, na górze? Tak trochę średnio, co? Że nie wiem. Myśmy tu byli. Ja się tu z wami męczyłem, koledzy. Jak mam znaleźć tego doktorka? Pomysły? No zakładam, że on będzie na górze. To jest coś pomarańczowego?
Another one from the dig site. This time with a broken finger.
Szlak, szlak, szlak.
I need to find a way into Dr. Hassan's office.
Czy potrzebuję klucza?
لابد ألا أنسى.
To teraz muszę znaleźć
أكثر لترقيع معطف ولدي.
pielęgniarkę mam.
ألديك اعتقاد أن الإسماعيليين يشكلون؟
Gdzie ty jesteś, droga pielęgniareczko? Pozwól, że cię okradnę. Ja chyba kupiłem jakąś umiejętność, nie? Że tak sobie mogą ukraść to? Czy po prostu tak to tu wyglądało? Już nie wiem teraz sam. Już nie pamiętam konkretnych umiejętności. No to dobra, to poszło łatwiej niż myślałem. Myślałem, że będę musiał na górę do tych przeciwników iść, powiem szczerze. Czytaj.
This letter proves it. Hassan is neck deep in the Order.
Okej. Tu coś jeszcze, coś jeszcze? Tu gdzieś coś było, tu.
The symbol of the order.
Zakon.
This all but proves that Dr.
No właśnie, już mieliśmy po tym tekście.
Hassan is one of them.
Zaczyna mi się podobać tu... Znaczy nie wiem, tak gram sobie tego awatara i asasyna teraz obecnie. Kurczę, jakoś mi się przyjemnie gra w tego asasyna.
Burned scholars here.
Podsłuchaj lekarzy. Czyli co, muszę iść na obszar zastrzeżony? Czy nie? Tak, ale chyba jeszcze... A gdzie ci lekarze? Kurde, czekajcie, idę najpierw podsłuchać ich. Usiądę sobie na ławeczce?
Some scholars from the House of Wisdom got burned trying to save the books. We need that room for the patients.
No, that's Dr. Hassan's private laboratory. It's locked. No one must go inside.
So we just leave the burned victims outside. Will someone answer me?
Please, use your indoor voice. You're upsetting the patients.
Dr. Hassan keeps his laboratory locked up. I wonder why.
Nie, nie będę przyspieszał. Prywatne laboratorium jest zamknięte. Mhm. Jest ich naprawdę dużo. To poczekajcie, żebym ja tu się nie wybrał nieco za szybko, prawda? Być może bym was uśpił nawet właśnie. Nie, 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 nie uśpię was w takim razie. Doskonale. Wy i tak już nie powstaniecie, bo już odpowiednio to ulepszyłem. Czy ty do mnie podejdziesz? Ty chyba nie podchodzisz. Szlak, zaraz zobaczył ich. O co ci ich, czy nie? A, czy jednak nie mam aż tak ulepszone.
I must have taken a blow. Or something.
Mam tu coś takiego. No mam bombę dymną. To czekajcie, to inaczej. Nie powinni mnie widzieć mimo wszystko. Szlak, szlak, szlak! Szlak!
There you are!
Czekajcie, żeby ten za mną nie poszedł. Albo sobie pójdę na obszar.
Getting away! Got you!
Widział mnie?
God, please.
Have mercy on me. Mindless dog!
Dobrze, dziękuję. Okej. Basim mi się tam za bardzo wychylił, co? Tam jest gościu z kluczem. Jakby tu sobie z wami nożem? Mogę pójść na łatwiznę oczywiście bombą dymną, tylko nie mam ich też tak... Szlak! Nie, tylko nie ty, tylko nie ty. Albo czekaj, no to już pal licho to. Trzeba tak zrobić.
Is going to pay for this! I grind your bones to meal, coward!
Dobra. Bomba dymna jak dla mnie to jest jeden z najpotężniejszych tutaj. Padł? No, średnio mi idzie to skradanie się po cichu, no ale dobra już. Też idziesz. Mógłbym go oczywiście uśpić nożem, chociaż nóż i tak odzyskam, więc dobra.
Hey, what?
Dobra. Nie wiem, czy akurat dwa odzyskam. Zobaczmy, ile ja stąd odzyskam tych noży. Dwa, okej. Aha, że tu jest na klucz. Ja myślałem, że ja tu klucz znajdę. A nie, bo tam jest.
A broken window. Could be a way in.
Czy jakieś uszkodzone okno jest, powiadają. Czy muszę się tam przedostać? Dobra.
The way the old Khalifa's mother, may she, God's eternal grace.
Dobra. No i szukamy tego uszkodzonego okna. To jest to uszkodzone okno? No ja nic nie zrobię. To jest to chyba uszkodzone okno. Tylko czekajcie, czekajcie, czekajcie. Właśnie, bo tego się obawiałem gościa. No, musimy sobie też ulepszyć właśnie a propos. A tam jest uszkodzone okno. Kurde, to czemu ja tędy idę? Już cię walnę, jak już tu jestem.
Idziemy na górę w takim razie, bo to jest gdzieś... Gdzieś bardziej z lewej było. Szlak. Ten tu zaś idzie. Gorzej być nie mogło. Szlak.
Down with you!
A, dobra. Wszystko mi się... O nie, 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 nie. Gdzie jest to durne, uszkodzone okno? Tutaj.
Got you!
Dobry? Nie, nie za... Dobra, nie za... Muszę nożem. Którego mam już mało. Co jest? Jezu.
I'll dismember you slowly.
W poszukiwaniu tego durnego...
That's right, dog. You're going to bleed.
No to jest okej. To jest z tej strony. Czekajcie.
There you are!
Jeszcze mnie zauważyli.
I better get back.
To jest tam, okej. Trochę się bawię z nimi w kotka i myszkę.
I see you.
There is nothing wrong with my methods, only the mechanism itself. Needs more subjects, more... Hey, you are not allowed in here! Guards!
I am here for you.
Guards! Hurry!
Dobi. Ile ja tu się niepotrzebnie namęczyłem, to nie macie pojęcia.
The doctor is dead. Now to find Ahmed and solve this bloody mystery.
Basim, what happened here?
Where were you, Ahmed?
I was around. I'm always around. Would you tell me what happened?
Are you aware this man works for the Order?
He called on me a few weeks ago after they found something in the desert. An ancient mechanism of some sort. They needed me to...
And you asked no questions.
I never ask questions when it comes to work. Do you?
Dobre pytanie, co?
Tell me about this mechanism.
It opens a path in the mind, a path to the ancient world. This mechanism somehow seems to open the doors of perception.
Have you seen this for yourself?
No, but I heard the stories of those who have. They are lost, Basim, because they think what they saw is reality. They think they belong to this ancient world. I knew nothing about the Order being involved. If I did, I would have come to you. I got caught up. You know me. You know me, Basim.
You will leave this place and return to the Bureau. I will not tell a soul if you do not.
Uczciwa propozycja.
How shameful it is that knowledge always ends up in the wrong hands. Isn't it, Basim?
Dobra. Nieznana sprawa, otwórz. No dobra, a ten? Czemu nie mogę go zabić? Przecież mam wszystko. Mam wszystkie wskazówki i... Czemu to nie jest misja? To jest misja. Dziwne, coś mi się zbagowało? Tak, już przejdę. Chyba się podleczę, co? No bo co? Dobra.
I should continue investigating the library.
Dobra, więc ten zabity, chociaż nic nie poszło, jeszcze muszę się... Dobra, muszę się już wykupić w takim razie. To punkty umiejętności. Co to jest? Ja nie korzystam. Dalej nie wiem, co to jest w ogóle. Mam 3 punkty. Niech będzie to.
أننا سنستريح هذه السنة أيضا.
Dobra, bo ja tu kilka kwestii muszę załatwić. Musimy się odkupić w końcu. Który to już? Okej, szton siły i tak ich mam dużo. No mi się do siedziby może by akurat mi dadzą.
Citizens, please note that a music...
The Shurta are determined to smear my name. Accept this as proof of my innocence.
Co jest? He? Co to było? Co to kurde było? No wiem, że teraz będzie niedostępna. Co to było? Przecież usunąłem nawet złą sławę. Co to było w ogóle? Przecież nie jestem na żadnym niebezpiecznym. Co to było? Mogę teraz, czy nie mogę? Też nie. Mogę, to czekajcie. A tu mogę? Ale mogę, to tu się udam. Zobaczę, czy mogę sobie... Zobaczę, czy mogę sobie uzupełnić. Mogę. Mogę. To przynajmniej kilka rzeczy sobie uzupełnię. A i właśnie, przecież mogę się ulepszyć.
Welcome.
No to sobie pomijamy. Ulepsz.
Can you make...
Here's...
Bombę dymną poproszę. Czy ja wiem? To? O! Ale ja i tak... To zdecydowanie. To będzie mi najbardziej potrzebne. I mogę sobie też na trzeci poziom. Nawet nie mam pierwszego. Z drugiej strony ja z tego też tak nie korzystam. Ale z drugiej strony zaś może to być też bardziej korzystne. Dobra.
O! Sprawia, że poddani działaniu dymu strażnicy zapomnią o Basimie, to ja to poproszę. Niewielki, który odciąga strażników. Dobra. No i to wszystko, więcej sobie nie... A to niech będzie. Albo to. No, myślę, że tak. Nie? Okej.
Seen enough?
Dużo żeśmy tego ulepszyli.
I am in.
Goodbye.
Jak myślicie, uda nam się wszystko, absolutnie wszystko ulepszyć? Mamy jeszcze te do zbierania, no nie? Więc też się może... Okej, jak my tu stoimy? Co ja mam teraz zrobić? Co mi to gra mówi? Nic mi gra nie mówi. To szkoda. Może jak teraz wyszedłem, to mogę tego zabić. A nie, bo on zginął. Serio? Aha, to zamknięto sprawę, okej. Okej. No i mamy trochę czasu. Niedobrze. Co my tu mamy? Myślicie, że tu w tą stronę się udamy? Kolistego miasta? Kurde, ale nie wiem, czy bym chciał. A czekajcie, to ja wiem, co tu zrobię. Przecież tu byliśmy. No tak, już to mam oznaczone. Tym razem się tam udamy. I może najwyższa pora poeksplorować w takim razie dzicz, co? Albo dalej fabułę kontynuujemy. Przezastrzeżony. 3 na 4, no i tak już jest nieźle. Tak. Coś tu ci widzi? Ciebie nikt. W związku z tym lecisz, stary, że tak to ujmę.
You think Nabil will win the wrestling again this year?
Dużo was tutaj.
Older. And have you seen the girl?
O, lala.
You go on.
Chyba nas tu czeka walka po prostu.
Quiet night in.
Dobra, wiecie co? Chyba nas tu walka po prostu czeka i tyle. Dobra, dzień dobry panowie.
Dobra. O. Dobra.
I will not fail!
Doskonale. Tu mam tą skrzynię? Chyba tak. Nie, czekajcie, tu mogę podnieść... To nie ta skrzynia, czyli gdzieś muszę coś... Ta ściana jest krucha? Kurde, trochę się boję ryzykować. Dobra, jak tędy pójdę? Czekajcie, bo może ich tu być więcej przecież. Tutaj, okej. No to już wszystko jasne gdzie. To czemu noża nie dostanę? Może mam zapas pełen obecnie. No to idziemy tam. Co tu kurczaki w ogóle robią, się pytam. Jakaś hodowla? Okej. Zjemy sobie, proszę bardzo. Zbierz, zbierz. Okej. Ja wiem co, my musimy poprzechodzić zlecenia na tej dziczy. Idziemy to idziemy, kurde. Jak ja się stąd... Ja mam lepsze pytanie. Jak ja się stąd wydostanę? <laughs> Ja już chyba szybką podróżą. Chociaż nie, przecież nie mogę się stąd tepnąć szybką podróżą. Do widzenia panu. Jaki skarb normalno, ty! Mogę znów pójść na walkę.
Bleed, runt. Pathetic.
I nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem. Dobra.
Calling A.
A, szlak.
There you are.
Dobrze zdążyłem? Dobrze. Muszę ulepszyć ten miecz w końcu na trzeci poziom chyba też, co? Bo najwyższa już pora. Ale ile to skarbu, ludzie kochani. Wy to widzicie? Ty, to może jakiś specjalny skarb? Zobaczmy. Sztylet ukryty. O kurcze, pieczone. Czekajcie, czekajcie. To brzmi poważnie.
Naprawdę brzmi poważnie, a ja tu sobie zbieram te... A, mogłem go też tu trzasnąć, tak, no dobra. Ja stąd nie wyjdę, jak rozumiem. Jeśli nie tepnę. No ale zobaczmy ten sztylet. Mam wszystko na pierwszym poziomie? O. Zobaczmy. Nie mam wymaganego materiału, no tak, kto by się spodziewał. Obrażenia 30, defensywa 30, obrażenia 21, defensywa 36. To jest najbardziej zrównoważony sztylet i wydaje mi się, że taki mi też najbardziej... O kurde, parady zadają o 20... Co parady w ogóle? A ja myślę, że to bym wolał na przykład sztylet abbasyjskich rycerzy. Nowy talizman mam. Okej. Przetestujmy go sobie i jakiś mieczyk. Ale to myślę, że ja dalej idę w ten. Aj, bo nie mam materiału, żeby go ulepszyć na trzeci poziom, no dobra. No ale w takim razie teraz sprawa gorsza, musimy stąd wyjść. <laughs> Ale dobrze, myślę, że sobie poradzimy. No to chyba pora wrócić do zleceń, co? No ale poza zleceniem ja tak... Ale mówiłem też, że jak chcę dzicz eksplorować, to już sam, a ja sobie dalej nie podkrywałem, zapomniałem, kurczę, o tym zupełnie to zrobić. A teraz chcę sobie ponagrywać właśnie kilka odcinków z Asasyna i tu mam problem teraz. Dobra, coś wymyślimy. Jeśli chodzi o to, na razie sobie wyjdźmy stąd. Trochę, żebym się tu naprawdę zbogacił. Opłacało się tu przejść, proszę państwa, opłacało się. To wyjdziemy stąd w takim bądź razie i się pożegnamy. Przecież zastrzeżony, ja stąd wychodzę, panie. Wyjdziesz tędy, Basim? Gdzież nie wyjdziesz? Jak wyjdziesz... Albo i nie wyjdziesz. Czekajcie, bo mnie trochę czeka, ale pokażę wam to jeszcze. Chciałem wam pokazać stąd wyjście. Okej, bo ja muszę się jakoś tak wspiąć, żeby on mi nie skoczył przypadkiem. Ja się coś za bardzo denerwuję, nie wiem, może za dużo trochę grałem ostatnio. Czekajcie, pomyślmy, tu jest jakaś drabina, może tu skoczyć też nie. No tu mogę skoczyć, tu sobie...
Tu już nie. Tu mogę się wdrapać. Tam już nie. Tu co najwyżej Basim se może skoczyć. Ale czekajcie, bo stąd się tepnę. A no właśnie. Gdzie ja bym się tepnął w takim razie? O, tu mamy młyn wodny. Dobra, to tu się tepnę. To tym sobie młynem wodnym zakończymy. Miejsca historyczne już tam widzę. Się chyba to celowo pominąłem, nawet chyba coś kojarzę. Myśmy tu łódki nie kradli przypadkiem? Kurde, już może nie tu było, nie pamiętam. Rolnictwo, proszę bardzo. Bardzo ważna rzecz wtedy społeczeństwa tamtego. O kurde, skrzynia. Może od tej skrzyni zaczniemy w następnym odcinku, co? I tu byśmy sobie przeszli uratować informatora później. Dobra, moi drodzy, to trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.